Szanowni Państwo, w programie kongresu zapisano, że mam mówić o reformie łowiectwa, czyli o czymś, czego od tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego drugiego roku nie było, nie ma i nie będzie. Skoro nie ma sensu mówić o tym, czego nie ma, pomówmy o tym, co mamy. A mamy jedynie kolejną wymianę na stanowiskach najwyższych władz Polskiego Związku Łowieckiego i żadnego pomysłu na naprawę bardzo źle funkcjonującego odcinka gospodarki narodowej, jaką bez wątpienia jest zarządzanie zwierzyną dziką, stanowiącą własność Skarbu Państwa. Jedynie czym zasłynęły nowe władze Polskiego Związku Łowieckiego, to wygenerowaniem całej masy bezzasadnych procesów sądowych. W O P Z Z też coś wiedzą na ten temat. Przegrywanych sukcesywnie, ale opłacanych za pieniądze pozyskane z majątku Skarbu Państwa. Nowe władze łowieckie w ocenie wielu zarówno rolników, jak i myśliwych, którym jestem, zasłynęły demonstrowaną butą i cwaniactwem. Tradycją już się staje, że pracownicy Zarządu Głównego P Z Ł w sposób jawny rabują wręcz obwody łowieckie dla swoich pracowników. Przypomnę tylko takie historie z kołem łowieckim Zlot, gdzie pracownicy Zarządu Głównego rozwiązali koło, wykorzystując swoją monopolistyczną władzę nad gospodarką łowiecką i sami zajęli ten obwód. Starania o uzyskanie atrakcyjnego obwodu dla szeregu rolników czy myśliwych są praktycznie zawsze skończone niepowodzeniem, ponieważ najlepsze obwody są obejmowane przez tak zwanych łowieckich V I P-ów, czyli osób skupionych i powiązanych z Zarządem Głównym Polskiego Związku Łowieckiego.
Władze Polskiego Związku Łowieckiego trwonią służbowy czas i pieniądze na wyjazdy nie mające nic wspólnego z gospodarką łowiecką, wycieczki z żonami, kumplami, kochankami. Jeden z takich wyjazdów zagranicznych miał miejsce w marcu bieżącego roku w Zarządzie Okręgowym Lublin. Na wycieczkę pojechali członkowie zarządu okręgowego z osobami towarzyszącymi. Barwy temu dodaje fakt, że wynajętym busem łowczy okręgowy, nowo mianowany i wbrew przepisom statutu, zażyczył sobie od konsulatu ukraińskiego przejazdu wipowskiego, tak jak przejeżdżają posłowie, premierzy i <laughs> faktycznie ludzi reprezentujący jakieś wysokie stanowiska. Oczywiście mu to umożliwiono, ponieważ w zapotrzebowaniu na ten wipowski przejazd napisał, że jest to delegacja Polskiego Związku Łowieckiego, która jedzie na Ukrainę zdobywać doświadczenia w walce z ekoterroryzmem. Do dnia dzisiejszego śladu zdobytych doświadczeń nie ma. Ten sam łowczy okręgowy dał przykład ostentacyjnego łamania zasad bioasekuracji. W styczniu bieżącego roku w O H Z-cie, a więc ośrodku hodowli zwierzyny administrowanym przez tenże zarząd okręgowy, który służy wyłącznie ku uciechom kolesi, kumotrów, zorganizowano polowanie, w którym zasady bioasekuracji zostały skandalicznie połamane. Będziecie Państwo niebawem mieli okazję obejrzeć, w jaki sposób tam na tym polowaniu postępowano, bo była ekipa T V N-u i to nakręciła. Jeśli organizatorzy pozwolą, to taki przedpremierowy pokaz możemy zorganizować, ponieważ ja już na dysku ten, to, co będzie pokazane w T V N-ie, mam.
Wezwano lekarz weterynarii, która stwierdziła połamanie wszelkich zasad bioasekuracji. W dniu wczorajszym otrzymałem właśnie pismo, w którym ona to potwierdza. Opisuje, jak dziki leżały w chłodni na podłodze, jak patrochy były przechowywane w garażu, w oddzielnym pomieszczeniu. Po, T V N pokazuje, jak z chłodni wycieka cały strumień krwi, nie ma mat ani na wejściu, ani przy chłodni, nie ma miejsca do, wyznaczonego do patroszenia. Mówiąc krótko, nie przestrzegane były żadne zasady bioasekuracji. Chłodnia, chłodnia znajduje się w miejscu dość takim bliskim zabudowań, więc o, o rozprzestrzenienie się wirusa no, praktycznie nie ma kłopotów, żeby się przedostał. A kto brał udział w tym polowaniu i kto tak doprowadził? A więc jeden V I P to łowczy okręgowy, członek zarządu okręgowego, który jest jednocześnie oficerem Centralnego Biura Śledczego, a więc w sposób szczególny predysponowany do przestrzegania zasad prawnych. Zapytacie zapewne, jakie sankcje, ponieważ Zarząd Główny został o tym poinformowany. Zapytacie Państwo, jakie sankcje ewentualnie ponieśli ci organizatorzy i ci nieprzestrzegający zasad bioasekuracji. Pani weterynarz stwierdza w tym piśmie, że ona nie ma takich instrumentów, aby móc wyciągać wnioski dyscyplinarne. W zarządzie głównym skończyło się na tym, że prawdopodobnie informacja niesprawdzona. Pan łowczy krajowy został zaproszony na polowanie do tego O H Z-u i mówiąc krótko, sprawa załatwiona. Moje takie króciutkie wystąpienie, składające się z tych kilku przykładów, obrazuje w moim pojęciu jedno. Polski Związek Łowiecki jest instytucją nie poddającą się przemianom społecznym, politycznym, kulturowym, mówiąc krótko, żadnym. A już na pewno nie poddaje się żadnym zmianom reformatorskim. Polski Związek Łowiecki nie jest w stanie sam się z, z, wewnętrznie zreformować i od tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego drugiego roku tkwi w tej mentalności, jaką mu Bierut w swojej ustawie zapisał.
Dlatego, jeśli państwo nie chce być okradane, o czym w dniu wczorajszym jeden z czołowych wydawców gazet w wielkim artykule na dwu i pół stronach, dawniej trzeba by było powiedzieć na dwu i pół kolumnach, pod tytułem Ostatni kęs dla dzika opisuje całą wielką patologię, jaka w Polskim Związku Łowieckim przez lata narosła. Także nie będę powielał tych tu zawartych przykładów, ale potwierdzają one, potwierdzają, nie będę wymieniał tytułu. Nie. No proszę Państwa, ja mogę rolnicze tytuły wymienić i je tu reklamować. <laughs> W każdym razie jest to dość szeroko opisane, jak wiele zła narosło przez te lata od tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego drugiego roku, a więc od chwili, kiedy powstał Polski Związek Łowiecki, który zlikwidował poprzednika, ale do historii sobie lata tamtego dopisał. Do chwili obecnej przez ten cały czas nie znalazł czasu na poprawę swojego funkcjonowania. Dlatego też, jeżeli państwo nasze nie chce być dalej z tego majątku wielkiego, olbrzymiego, o którym, który w tejże gazecie jest tu opisany, jakie pieniądze uciekają skarbowi państwa. I to państwo nie chce być nadal okradane, to po, powinno podjąć radykalne kroki. Przede wszystkim przejąć całość gospodarki łowieckiej w swoje zarządzanie, pozbawić Polski Związek Łowiecki monopolu na szkolenia, na wydawanie pozwoleń na odstrzały. Tym powinno dyrygować państwo i czerpać z tego korzyści, tak jak czerpie do tej pory wąska grupa ludzi zawiadująca Polskim Związkiem Łowieckim. Mało, czyli mówiąc krótko, dziękuję za podpowiedź, miałem to w następnym zdaniu użyć, czyli mówiąc krótko, trzeba powrócić i wdrożyć nie małymi kęsami, jak to jest zrobione do tej pory, tylko po prostu całość ustawy zwanej ustawą Izdebskiego wdrożyć. Nie wiem, czy przy tych powiązaniach, gdzie w Polskim Związku Łowieckim są posłowie, prokuratorzy, sędziowie, Mówiąc krótko, czy znajdzie się ktoś odważny, który tego typu zmiany zechce wprowadzić? Dlatego chyba jeszcze na długie lata skazani jesteśmy na tego typu degrengoladę, jaka ma miejsce w aktualnej sytuacji, a trwa już od tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego drugiego roku, jak powiedziałem, kiedy to zmonopolizowano gospodarkę łowiecką, dając możliwość generowania przychodów, zysków niewielkiej grupie ludzi zawiadujących gospodarką łowiecką w sposób monopolistyczny. Uwolnienie monopolu, a więc przekazanie spraw szkolenia, no chociażby lasom państwowym, czy ośrodkom doradztwa rolniczego, czy starostom. To naprawdę nie jest coś nadzwyczajnego i nie wymaga objęcia tego reżimem monopolu. Jakoś w innych krajach myśliwi polują i nie muszą na polowaniu mieć legitymacji Polskiego Związku Łowieckiego. Jak to jest możliwe, ja nie wiem. Dziękuję Państwu za uwagę.
Albo jeszcze wrócę do A S F-u. To, co mówił kolega Pawluk, odniósł się do szeroko rozumianej gospodarki łowieckiej. Szanowni Państwo, no jeżeli nie zreformujemy gospodarki łowieckiej, o czym mówię już przez kilka lat, nie ma możliwości, żeby zlikwidować A S F w Polsce. Nie ma możliwości. Jeżeli będziemy kultywowali to bezkrólewie, ten relikt komunistyczny dalej, to nic się nie zmieni w tym zakresie. Statystyki Witek pokazywał od dwudziestu procent zaczynając, skończywszy na chyba siedemdziesięciu ośmiu, nie pamiętam, tak? Ile nam zostało do opanowania całej Polski? No, niecałe około dwadzieścia procent, może dwadzieścia procent z haczykiem. Ale panowie z P Z A U mają się dobrze. To jest komunistyczny monopol, którego nikt nie może ruszyć. Bo jest tam sędzia, bo jest tam prokurator, bo jest tam radny, bo jest tam poseł, bo jest tam senator, no i jest tam ksiądz. Jest tam ksiądz. Bo jednymi z głównych obrońców, kiedy walczyliśmy o wprowadzenie naszej ustawy, również byli przedstawiciele Kościoła. Żebyście wiedzieli, że też polują. Nie chcę krytykować tutaj Kościoła, bo to jest marginalne zjawisko, ale jest. I wszyscy mają w tym jakiś interes. I to, o czym mówię przez lata, gdzie to, co mówił kolega Pawluk, gdzie pozywano mnie wielokrotnie do sądu, jakoś żadnej sprawy jeszcze nie przegrałem, to wszystko obnażyła Wyborcza w dniu wczorajszym. Wszystko. Podała liczby, podała cyfry, to, co mówiłem o hazetach, wszystko podała Wyborcza, przeczytajcie sobie, jak jest rok skradany budżet państwa w przypadku gospodarki łowieckiej, prowadzenia gospodarki łowieckiej.
No kiedyś poprzednicy, minister jeden, drugi mówił, że takiej gospodarki nie ma na świecie. Tak. No tak złodziejskiej gospodarki bandyckiej na świecie po prostu nie ma. Tylko w Polsce. Bo żaden rząd nie pozwoliłby sobie na to, żeby majątek państwowy rozdawać za darmo. A tu jest wprost. Jeszcze mówią, że oni płacą. Tylko komu? No sami sobie. Więc dzisiaj reforma polega na prostej rzeczy. Tu kolega Stanisław zaczął. Wprowadzenie ustawy powoduje to, że powołujemy Agencję Rozwoju Gospodarki Łowieckiej, tak jak rolnicy mają swoją agencję restrukturyzacji czy K O W R, tak myśliwi by mieli agencję. Wszystkie dzierżawy muszą być wydzierżawiane w drodze przetargu. Bo jeżeli taki nie, dzierżawca obwodu, bo tak to trzeba nazwać, wygra przetarg i zapłaci na przykład sto tysięcy złotych za obwód, to on będzie dbał o niego jako swoją własność. Bo tam w ustawie jest zapisane, jeżeli u ciebie wystąpi A S F, tracisz obwód. Jeżeli nie chcesz płacić odszkodowania rolnikowi, to tak gospodarkę prowadź łowiecką, żeby nie trzeba było płacić poletka, pasy zaporowe i tak dalej, czego się dzisiaj nie robi, bo im się to nie opłaca. Po co mu dawać, nie wiem, dziesięć tysięcy złotych na pas zaporowy czy poletko, jak on chłopu da dwieście złotych i liter bimbru i ciesz się, chłopie, że cokolwiek dostałeś. Tak to dzisiaj dosłownie wygląda. Rolnicy jedni ciągają się po sądach, inni w ogóle nie idą do tych sądów, no bo po co? No bo po co? Dlatego, szanowni państwo, to, co w tej chwili powiedziałem, biorę na siebie pełną odpowiedzialność. I do naszych kontrahentów wszędzie tam, gdzie wystąpi problem spowodowany ministrem rolnictwa, obiecuję, że nie zejdę z tej drogi i nie przestanę, dopóki ten facet nie zostanie zdymisjonowany.